Dobra, Wojtek Gola widzę sobie to w snach wyobraża.
Oh.
Kochani, śniadanko!
What the f... What the f...
Odcinek, a gościu spóźnia się półtora godziny.
O, to chyba odcinek z Filipkiem nagrywał.
Ogólnie to na dwunastą mieliśmy mieć, a jest czternasta dwadzieścia.
czternasta dwadzieścia osiem. Jak tak będą szli ci chaosi, to rzeczywiście chaos. Ty masz nawet włosy jak Jerry. Bracia. Bracia Piseks.
Zauważyłem, że Wojtek często nosi tą koszulkę, że się za ser przebiera. To jest jakaś droga koszulka w kolaboracji, że ona wygląda jak ser, czy o co chodzi?
Bo mówiłam, że on się zgubił.
Takie chuj, znajdźmy to. Koszulka Nike z dziurami. Ty nawet mi tego nie znajduję. Jak to wpisać?
Iza przesyła trzy złote. Co ty zrobisz, jeśli chlapusa od Denisa dostaniesz kiedyś, bo tyle co go cisnąłeś ostatnio, a jak Marcon ich cisnął, to mówiłeś, że pcha się w gips.
Tylko widzisz, Iza. Iza. Musisz zrozumieć jedną rzecz. Za mną stoją ludzie z karabinami. Rozumiesz? Z karabinami. Jakby ty, ty nie wiesz, kurwa, z kim ja przy jednym stole siedziałem. Ty, ty nie wiesz, kurwa, kim ja jestem. Mi nikt niczego nie może zrobić. Znaczy, może spróbować, ale na następny dzień będzie, kurwa, strzelane. Będzie, kurwa, strzelane. Jak nie z karabinu, to z ucha na komendzie. <laughs> Tak na spokojnie, kurwa. Ja strzelę, ja strzelę. No. Wpisz koszulka szwajcarska, ta na pewno. Koszulka Nike. No nie, no nie mogę jej znaleźć. Wpisuję dziurawa i wyskakują mi normalne. Bez dziur. O już chuj w to.
Zapraszam tutaj.
Dwie i pół godziny.
Proszę mi wybaczyć spóźnienie, tak?
Nie wiem, czy nie odwołają nam tego.
Odwołają i
Ej, dobra, ja nie wiem, kim jest Jellyfrucik, za to po pięćdziesięciu sekundach materiału i po jego występie dwusekundowym wiem, że jest gejem.
restaurację i też.
Po co kłamałaś, frajerko, w żywe mi oczy? Łżesz.
Mm-mm.
Łżesz.
Ale my nie zdążymy tam dojechać, czterdzieści minut się jedzie.
Siema.
Kochany nasz.
Ej, jest tragedia.
Hejka. Co?
Dwie i pół godziny spóźnienia.
Myślałem, że Wojtek chociaż się z nim przytuli na, na przywitanie.
No wiem, no ale co? Włosy. Zobaczycie mi, prawda? Kochani, jedziemy teraz, słuchajcie, do miejsca, gdzie będziemy robić demolkę, będziemy, kurde, wszystko rozwalać.
Czyli chaos.
Tak. I wyładowywać swoją e, negatywną energię, na przykład jak wiecie, o swoim eksie pomyślecie, to tak.
Kurde.
A masz właśnie ten, jakieś negatywne przeżycia? Co chciałbyś się wyładować?
No. Wiele.
Na przykład ze, ze szkoły jakieś?
No, ze szkoły też mam.
No to się wyładujemy na tych Krzysiach wszystkich.
No, i na nauczycielce z polskiego. Pozdrawiam.
No dobra. <laughs> To jedziemy.
Dlaczego ty zostawiłeś kurtkę, no?
A może zostawiłem w, w samochodzie?
Gdzie ty łazisz po nocach? Gdzie łazisz po nocach? Wojtek zgubił kurtkę.
My dzisiaj robimy chaos, kur... <laughs> Jesteśmy dzisiaj w Smash!
And fun.
I robimy dzisiaj...
Chaos.
Dziś energia.
Każdy z nas musi wyrzucić z siebie jakieś kurde...
To ty jedziesz całą dwa.
No.
Nie, bo właśnie to będziemy motywowali Filipa.
Nie, my sister idziemy.
Jesteśmy Fifi.
Ja bym po kolei zrobił.
Filip i Sofia.
Po kolei, nie?
Fifi.
Jest. Las Vegas, lecimy, kurde.
Chodźcie się przebrać. Jak tam, co musimy ten przygotować?
O, różowe, ale słodko.
Tutaj w szatni. Jak Squid Games.
No i wybieracie kombinezon.
Tak w więzieniu.
Jak nie chcecie kombinezonu, no to...
Chyba takie pomarańczowe.
Chyba wszyscy mamy taki pomarańczowy dzień.
Coś.
O kim pomyślicie negatywnie, żeby zepsuć?
A to musi być brudne?
Nie wiem.
<laughs> Pomyśl, kogo
Czemu oni się za Buddę przebierają?
nie lubisz?
Zaraz pomyślę.
Wojtek, powiedz prawdę ludziom.
Jak Squid Game.
Ale uroczo wyglądasz, jejku. Ja się czuję jak zbieg psychiczny jakiś.
Chodźcie zrobić kurczę chaos.
Wojtek już czuje po prostu ten smak.
Dawaj ten. Mi się ta podoba.
For me, pink.
Nie, ta jest taka psycho.
Dobra, też biorę. Chyba pan mi przyniósł po prostu.
Ta jest najbardziej psycho.
No na oczy nie widzę.
Szykuj dupę.
O czym jest ten film?
Gej przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze.
<laughs>
Cale szczęście Trump podpisał papier z S A od dziś z powrotem dwie płcie, a wszystko inne poza hetero jest złe. Osobiście zostawiłbym zoofilię, ale to moja opinia, ciekawe co te chodzace zarazy jakie Lefruid zrobia, jebane geje, niech żyje woła Polska.
Chłop napisał w jednym zdaniu jebane geje, niech żyje wolna Polska. <laughs> Wolno od czego? Od gejów? Niech sobie geje będą, stary.
Labrybas przesyła trzy złote. Ta Sofii kiedyś tych oczu nie otworzy, bo już teraz z trudem widać te rzęsy najebane ciężkie gęste.
Dzięki, stary.
I co, Jelly, kogo będziesz dzisiaj bił?
Wszystkich, słuchajcie, z dwa tysiące dwudziestego czwartego out.
Co to jest za kij? Taki baseballowy?
Jestem Harley Quinn.
Rozpierdzielamy, słuchajcie, wszystkie negatywne emocje.
Dawaj tego prezesa z lasu! Krzysiu mówi, że jesteś dziwny! Wyzywa cię! Dobrze! Jedziesz! Brawo Marcina, przyszedł nowy filmik! Nowy filmik! Dobrze! Wow!
Czyli oni nagrali film polegający na tym, że uderzają w jakieś rzeczy młotkiem, tak?
Wow!
O kurwa.
Przebrać i jedziemy coś zjeść, bo będziemy teraz przygotowywali jedzenie sami.
Będziemy sami gotować koreańskie jedzenie.
Ej, a to jest prawdziwy makaron?
Fajnie. Chyba...
Ej, to jest chyba...
Chyba tak.
Nie, nie, to jest taki, wiecie, takie drutki.
Prób, próbujesz?
Ale to wygląda... To prawdziwy.
Ej, dawaj, zjedz.
Nie, nie gryź, nie? Tylko...
Jesteśmy teraz w Gulu Gulu, idziemy robić koreańskie jedzenie.
Ej, patrzcie na to, ale wyznanie kurde miłości.
Z mielonki?
Co to jest mielonka?
Mielonka to jest takie mięso mielone chyba. Dobra, ej, patrz, tu masz... O nie, zobacz, ozor to jest język.
Fajne. Baranina.
Co to kurwa jest? Ty zobacz, patrz! Ozor to jest język! Wow! What the fuck?
Bym chciała.
Jo, fajny język, to jest język, język będziesz jadła.
Nie jadłeś, a jadłeś bycze jajca?
Ty, on był na jakimś kursie kurwa u Genzi, czy co?
A zamówmy, a zamówmy język może.
Bardzo dobre, polecam.
Fuj, nie ma opcji, nie.
Zamówmy wszystko po troszku.
Flaki czarne.
Kurde, nie, to ma być dobre jedzenie.
No ale to też może być koncertowe.
Bo ja się zeżygam.
Worek szczęścia, co to jest? To brzmi dobrze.
Zamówmy, zamówmy.
<laughs> To weźmy.
Zamówmy. Jaja przepiórcze też zamówmy. Ej, korzeń lotusa. Chcemy? Jadłeś?
Nigdy. Ale co to jest w ogóle za jedzenie?
Kukurydzę też. Ziemniaki kręcone, kurwa.
<laughs> Przepraszam.
Wojtek nigdy nie był w tym, w McDonaldzie. Kręcone ziemniaki. Wow.
Ludzie.
Daj jakieś grzyby.
Baranina, woło, taj wołowina.
I ten pan jeszcze żygi będzie musiał zbierać.
Ej, krew z kaczki, krew z kaczki.
No, biorę.
Czy normalny?
No.
<laughs>
Co to jest pulpeta?
Pulpety to są takie pulpeciki.
No.
Co?
Takie pulpetki.
No takie mięsko. Pulpetki. Dużo fajnych takich innych rzeczy jest tutaj.
Worek szczęścia weź.
Na przykład nie jadłeś liści chryzantemy.
No nie.
Nie.
Nawet nie wiem, jak wyglądają.
Kolczoch jadalny.
Ej, tutaj jest zestaw.
Czym jest kolczoch jadalny?
Może...
Nie, kolczoch.
Karczoch chyba. No.
Kolczoch.
Korczoch?
Kolczoch.
Korcza?
Kolczoch. Kolczoch jadalny.
Co to jest za jedzenie? Gdzie wy przyszliście w ogóle?
Ja chcę zjeść, ja chcę zjeść. Ja chcę wszystko zamówić, czaisz? Wszystko chcę testować już, jestem tak głodny po tym.
Czekaj, ale musimy być, musicie zaznaczyć, musicie być poważni.
Chcę...
No.
Kwiat kordycepsu.
Dobra, ja sobie tak pomyślałem, że od dzisiaj do live'a napiję się czterdzieści alkoholu, ale potrzebuję więcej. Serio.
Ja kiedyś miałem coś takiego, że jak ja nie piłem alkoholu, ale jak jechałem na event taki jak Fame M M A, to żeby z tymi wszystkimi idiotami się w miarę dogadać na podobnym pułapie intelektualnym, to ja piłem alkohol, żeby się ogłupić, zabić swoje szare komórki na chwilę, żeby być w stanie tych ludzi rozumieć. Kurwa, ja znowu tak mam.
Co to jest?
To brzmi jak jakaś choroba.
Kwiat kordycepsu bierzemy. Suszone liliowce. Chcesz? Lilię? Lubisz lilię?
Też nie.
Nie.
Popping boba peach.
Popping boba to jest boba, jest niedobre.
Napój fresh.
To jest takie
Tak?
Popping boba?
do bubble tea, takie, zie,
No to jest dobre,
Boba tea.
takie z ziemniaków kulki.
to jest dobre. Ale to jest dobre.
Ziemniaków?
No.
To nie jest ziemniaków.
To jest. Z mąki. A mąka jest z ziemniaków.
Dobra, zamów pa tego, już po, poproszę może panią,
Widzisz?
Think about it.
żeby...
<laughs> No a mąka jest z ziemniaków, tak?
Yo.
Czy skąd?
Mąka?
No. Z ziemniaka jest.
Z pszenicy.
Ale ze ziemniaków.
I nie nagry... Nie, nie, nie.
No właśnie, krochmal jest z ziemniaków.
Nie, z czego jest mąka? No ze zboż.
Aj nie, jaki wstyd.
Jest mąka ziemniaczana i mąka pszeniczna.
Ale krochmal jest z ziemniaków bardziej chyba.
No jest ziemniaczana mąka babuni na przykład.
Mąka ziemniaczana. A z czego jest cukier?
Ja pierdolę. Jak wstaję rano, idę zapalić cygaro w moim he- penthouse'ie, odpalam TikToka i widzę, jak takie rury robią live'a z żabki i pierdolą, jakim to w życiu źle. Wymalowane, jakby właśnie skończyły nocną zmianę. Geje i takie laski mają podobne I Q. Polska walcząca. Mhm. Stary, wysłałeś trzy złote. A coś pierdolisz o apartamencie i cygarze. Jedyne cygaro, na które możesz sobie pozwolić, to cygaro z wąsem, kurwa, od sąsiada, jak ci zapoda.
Z trzciny cukrowej.
Z rzodkiew, z rzodkiewki.
A nie, z trzciny cukrowej.
Z rzodkiewki. Popping boba tea.
Poppin' Boba Tea, Basil Seed Granat. Pan zapamiętał?
Tak, na spokojnie.
Tak?
Ewentualnie pomylę się.
On powiedział, ewentualnie pomylę się? <laughs> Nie. Niemożliwe. Ale ogólnie mega kozak jakby, nie?
Taki koreański.
Taki jak...
No, fajny, powiem szczerze.
Czujesz ten klimat, wiesz co chodzi?
Jaki to
Co mu on mu się spodobał, czy co?
materiał? Bluzeczki.
Materiał na męża.
Ej, za, ej, to są w ogóle chopsticks? To są pałeczki, stary? Ej, stary, ale one są takie zupełnie inne. A pokaż, jak trzymasz pałeczki.
Patrz.
Ej, ale super.
Content plus osiemnaście, kochani.
<laughs> W ogóle o tym nie pomyślałem, stary.
O
To
Ale ja nie
Jezu.
dobrze o mnie świadczy, a o tobie nie, panie operatorze.
zrozumiałam. Ja nie zrozumiałam.
Fajnie. Mega słodkie.
Ślina Wojtka Goli, zarąbiście.
Mega słodkie.
Jezu.
Mega słodkie, nie?
Uuu, wznieśmy toast za wszystkich pięknych ludzi w chaosie. Pozdrawiam.
No ale w ogóle ta konsystencja, nie?
Pan polecał tą herbatkę.
Zdrówko.
Takie ziołowe z miodem.
No?
Ej, to jest pyszne.
Przepyszne.
Dobra.
Chcę to pić ca cały czas.
To będzie pewnie z...
Popping Boba Bubble Tea.
Ty, kulek nie ma nic.
Nie ma kulek. Oszukali. A
Ja pierdolę.
Są kulki, są kulki.
są, są.
Ej, a, są.
<laughs> Teraz do mnie doszło, że tam kurwa chłopiec po trzydziestce. <laughs> Ja pierdolę. Takie zachowania na TikTok.
Mmm, dobre.
Mi się nie podoba, mi nie smakuje.
Ja lubię takie słodkie rzeczy bardzo. Że te by były tak, to by było tutaj. Przepraszam? Chaos.
Szkoda, że nie zlizał dla kontentu. O, ale wariat kurwa zlizał ze stolika!
O, super.
Super.
To są te dwa buliony, tak?
Tak, tutaj mamy ostry i ostro kwaśny. Ogółem ostry jest bardzo ostry, więc e, radzę uważać troszkę.
Tak?
Państwo będą korzystać ze sosów?
Tak.
Dobrze, to w takim razie może zaproszę, pokażę, jak zrobić.
A to się ogólnie miesza?
Tak, właśnie trzeba wymieszać i...
To to jest sos pana, on weźmie udział też w konkursie. To jest sos pana, teraz my.
No to pierwszy sos.
Przepraszam, nic się stało.
Co to jest?
A ja nie wiem, a weź pomachaj.
Dobra, ja wezmę to. To jest chili, kolendry, cebulka, czosnek.
Czyli.
Ja uwielbiam ocet, więc zamiast sosu sojowego wezmę ocet.
Ojej, ale dużo. O, mogła tym przegrać.
I dodajemy teraz
Ja, ja nie wytrzymam.
tego.
Wyobraź sobie, że w tej kolejce z rodziną kurwa stoisz, nie? YouTuberzy przyszli. <laughs> Ja pierdolę. Wyłącz to, bo to gejostwo przechodzi na mnie i zaczynasz mi się podobać, ale to chyba nie jest źle, hi, hi, hi. Mój ponczusiu, ty z tymi chomiczymi pulaskami. Mhm. Cwel.
Pokaż, Sofii, jak to wygląda.
Nie wygląda, ale to jest dobre, pewnie jest dobre.
mister Nice przesyła dziesięć złotych.
Czosnek chyba, czy pior?
Siema Raf, życzę zdrówka dla ciebie i twojej kobiety.
Dziękuję, dziękuję bardzo, pozdrawiam również.
Pozdrawiam.
Widzicie, te droższe donaty czyta. Bo tutaj tych tańszych się nawet Iwonie kurwa nie chce.
O, sojowy lubię akurat, sosik. No, ładnie, nie?
Moim zdaniem,
Cukier przesyła dziewięć
Proszę, przepięknie.
Daj twoja powącham, bo moje pachnie najlepiej.
złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Z buraków na filmie wyjdzie z trzy kilogramy pysznego kryształku.
Dzięki, cukier. Dobra widzowie, zostawiamy łapkę w górę, żeby tutaj algorytm YouTube'a się poprawił, bo tu rzadko streamujemy ostatnio i się spierdolił, także łapkę w górę wszyscy zostawiają. Zaraz zaczniemy coś normalnego oglądać, ja po prostu jestem zafascynowany tą kinematografią, muszę dokończyć. Dobrali się Bisex, Lady Boy i tęczowy chłopak o imieniu Filip. Jak dla papugi, mocna ekipa. Rafciu, jesteś z Limanowej. Nie wiem, co to jest Limanowa. Ale tak.
Fuj. Dziwny zapach, nie?
no bardzo ładnie. Wydaje mi się, że jestem mistrzem sosów.
No.
Tak, Wojtek Gola sprzedał udziały w Fame, żeby mieć więcej czasu dla rodziny. Dlatego...
Elo chu- chuju, o ty kurwa śmieciu. Wojtek Gola sprzedał udziały w Fejmie, żeby mieć więcej czasu dla rodziny i stwierdził, że teraz ma tak dużo czasu, że po prostu żyje w, w trójkącie miłosnym z Jellyfrucikiem. Przynajmniej takie słuchy słyszałem z Warszawy, nie wiem, czy to prawda.
A, patrz, ja zrobię z klasą, że...
Wojtek zrobił czosnkowe po prostu.
Nie, pikantne, tak, zgadzam się. To sojowy trochę dam. Masło orzechowe uważam, że...
Ale to trochę wygląda, jakby stary zabrał kurwa dzieci na obiad, nie? Tylko sam zapomniał dorosłym, więc zachowuje się jak one.
Ale trochę dam.
Ja pierdzie.
Ja też dałam trochę.
O wow. Ale to dobrze wygląda. Słuchajcie, zaczniemy najpierw od tego, że ocenimy, kogo sos jest najlepszy.
Patrz, jaki sosik ładny.
I patrzcie teraz na mój.
O!
Za dużo dałeś tego sezamu, nie?
No, wygląda jak jakaś karma.
Mm. Ty tam masz te e, rybny.
O Boże!
Ja nie wiem. Daj pana, pan ma być najlepszy sos, czuję.
Ej,
Oni w ogóle to z jednej łyżki wpierdalają. Witam panie Rafale, jak oglądam ten film, to chciałbym, żeby wróciła komuna i żeby pan Rafał był prezydentem, orędownikiem naszym. Stary, jak ja bym rządził państwem komunistycznym, to wszyscy byście porówno nic nie mieli, ja miałbym dużo. I to mówię kurwa uczciwie i szczerze. No jebałbym was kurwa na pieniądze jak skurwysyn.
Wojtek, jeszcze twoje muszę.
Tu jest najlepszy, ale tak ogólnie to pana jest poza konkurencją. <laughs> Trochę inna bajka, nie?
Fu, mi to nie smakuje.
No? Ej.
To, to jest po prostu masło orzechowe, a moje jest naprawdę z nutką, os- z nutką ostrości.
Twoje smakuje jak skisły śledź, sorry, Kona.
Ja już my nie wiemy teraz co zrobić. Musi pan nam pomóc.
Jeśli chodzi o hotpota, zazwyczaj zaczynamy od mięsa, ponieważ najszybciej się gotuje. U nas akurat mięsko jest cienko pokrojone, więc to jest kwestia trzydziestu sekund, żeby się zagotowało.
trzydzieści sekund, tak?
Tak, cieniutko jest pokrojone.
To spróbujemy.
Wojtek Gola będzie sobie liczył po cichu. Raz, dwa. <laughs> Będzie w głowie odliczał do trzydziestu.
To jest super. Worek szczęścia?
No niestety.
Tak.
Że nie.
Jaki jest worek szczęścia?
Co to, a, co, a co to jest worek?
Worek szczęścia na zewnątrz to jest skórka tofu, a w środku to jest pasta z ryby.
Ja się zażygam.
Ale to jest język krowy tylko.
Nie, dasz radę.
To jest tylko język krowy.
Język...
Tylko.
Mm.
Dobra.
Nie, to, to też jest niesamowite. Ten ziomek kurwa po lewo, na co dzień je kutasy, a jest wielce kurwa obrzydzony krowim językiem. <laughs> No ja pierdolę. No już, zdaj wstyd, naprawdę.
Mięsko, wołowina.
To bardzo dobre.
Jaka guma.
Nie, bo...
Jak rzucasz makaron rękami?
A te grzybki to tylko to...
Rękami, paluszkami obojętnie.
Te grzybki to chwilę pewnie, już gotowe.
Nie, grzybki właśnie też trzeba z cztery minutki.
A, okej.
Tak.
Jakbym zjadł surowe i co by się stało?
Brzuszek pewnie by bolał. <laughs>
To jest koniec?
Mamy, słuchajcie, osiem minut
<laughs> Pierdolę, ja od dzisiaj piję na live'ach. To, to, to wszystko jest pięć razy śmieszniejsze po takiej czterdziestu, naprawdę. <laughs> Brzuszek by bolał. No albo dupka, no. <laughs> W tej ekipie to nie wiadomo, co bardziej może zaboleć. <laughs>
Kaszki, to ją wyciągnę, bo to będzie coś niezwykłego. Filip?
Mm.
Nie no, nie bądź taki.
<laughs> Dobra, próbuję.
Dla widzów.
Taki żelek to jest, kurde.
No taki żelek, żeli.
No.
Masz.
Fuj, ale weź krew jeść.
Trzy, dwa, jeden.
Fuj.
Jak krew.
Dziwna konsystencja mega. Ale to chyba taka najlepsza z tego.
Ej, zjadłam makaron z tego.
Co?
Przepyszny.
Tak?
A te jajka jeszcze ty.
O jajka, jajka, jajka. Ja chcę jajka.
O, krew masz.
Ja chcę jajka. Jajo.
O. No ja pier...
Wojtek o jajkach marzy?
Ta mi nerwica trafi.
Gorące.
O.
Co, jajo?
Zajebiście gorące.
Dobre jaja, co?
Rozpłynęło się w środku żółtko, stary, i się wylał taki wrzątek mi do ust, nie?
O matko. To jest jeszcze surowe, ty.
Ja pierdolę. Dobra, to już dziwnie brzmi. Woj Wojtek Gola pieścił jajko i mu się taki kurwa gorący płyn do ust wylał. <laughs> Zróbcie z tego przeróbkę, błagam. <laughs> Ja pierdolę. Co jest, chłopie?
Ty surowe jadłaś.
Nie.
To jest takie twarde.
Nieprawda.
Macie pikantną wołowinę.
I wam naprawdę to smakuje to jedzenie?
Przepyszne.
Tak?
Trzeba lubić taką kuchnię po prostu, nie?
No.
Ja uwielbiam.
O, jajko.
Mmm.
Jajko. Bardzo duże jajko. Jest bardzo chrupiące.
To jest trzeba ogrzewać.
No jest tak delikatna. No jest tak delikatna, że aż nie wierzę.
Jest taka
Nie wiem, wszy wszyscy zarzucali generalnie Wojtkowi Goli, że jest dziwny, bo spotyka się tam z osiemnasto czy dziewiętnastolatką, mając samemu trzydzieści kilka. Ale jak takich kurwa oglądam, to ja nie wiem, czy zarzut w drugą stronę nie powinien być, bo ona jest od niego dojrzalsza.
delikatna i rozpływa się po prostu w ust w środku.
Ja ci dałem przecież. Pikantna wołowina.
Zadajmy jakieś fajne pytania. Opowiedzmy, jak powstał ten kanał. Byliśmy w Zakopanem. <laughs> Wystawiłam stawkę, że jesteśmy w Zakopanem i dwie godziny później pisze mi Filip, że o wow, jesteście też tutaj. Ja do niego, że wow, ty też jesteś w Zakopanem. No i się spotkaliśmy w nocy. Czemu w nocy? Bo w dzień nie było czasu. <laughs> Wyszliśmy na Krupówki, wypiliśmy grzańca. Oczywiście ja to wszystko nagrywałam, ale...
Wojtek usunął.
Masakra, widzowie. Odzyskiwaliśmy dane, wysłałem do specjalisty, ale powiedział, że tej nowej technologii z karty microSD się nie da, nie?
I ktoś
Wojtek Gola, walcząc o swoją orientację, zrobił papiery na wykrywacz kłamstw, po czym wafluje się z gejem, żeli filurcikiem. Rafciu, pacza ci siądzie? Jaka pacza? Dziękuję za donata. Ni chuja nic nie zrozumiałem, ale... Ale dzięki.
Rzucił pomysł, czemu nie zrobić kanał, nie?
No.
Ja. A uważasz się za osobę inteligentną?
No.
Zadbaną.
No. Codziennie ludzi wszystkich wkurzam.
Chłop mówi, że jest inteligentny, mając kurwa gówno na ryju, nie? Bo nawet jeść nie potrafi.
A to nie, to nie znaczy, że nie jesteś inteligentny.
To jest inteligencja. Bo ja to robię bardzo mądrze.
A, jest.
Ponieważ on wywołuje u ludzi emocje, a żeby, a żeby wywołać u ludzi emocje, to trzeba też się bardzo postarać nad tym.
Tak, skrajne emocje u nich wywołuję. No. Ja lubię
Nieprawda, czasami wystarczy być kurwa zjebem po prostu i wywoływać emocje negatywne. Czy to jest takie pozytywne? To kurwa, no nie wiem, bo może w internecie zaistniał, ale takich ludzi w szkole się biło. Więc oni musieli najpierw kurwa niezłe cierpienia przejść. Oczywiście ja tego nie popieram, wiadomo. Nigdy w życiu nikogo nie uderzyłem, ale no... No.
ich tak do skraju, wszystkich tych hejterów i poczytać sobie, co fajnego piszą.
Dla widzów
<laughs> Ja pierdolę.
YouTube'a, bo nie każdy widz może wiedzieć, skąd się wzięła ksywa Jelly Frucik.
Jelly Frucik się wzięłam, stwierdziłem, że sobie
Jelly Frucik się wzięło stąd, że kiedyś obciągał fiuta sześćdziesięcioletniemu facetowi i miał kurwa takiego właśnie żelka, bo mu stanąć nie chciał. Tak, tak kiedyś na TikToku opowiadał.
nagram jakiegoś TikToka i
A z racji takiej, że ten, że ten sześćdziesięciolatek miał prezerwatywę założoną o smaku truskawkowym, to wiecie, frucik, nie? No bo smak owocowy był tego żelka.
nagrałem Jelly Fruita z puddingiem i on wystrzelił na sufit i się wybiło i ja byłem podjarany i, i tak.
Ale co ten Jelly Fruit, to co to było?
Szklanka, woreczek, woda, zakręcasz i wpieprzasz.
I ci wystrzeliło to sufit.
No, i się wybiło i tak stwierdziłem, że okej, będę nagrywać.
Jelly Frucik.
Tak. <laughs> Stąd Jenny. Jeluś. Jenny. <laughs>
Oni, oni też są mocni, nie? Siedzą kurwa z ziomkiem przy jednym stoliku. Chłop ma całą mordę kurwa ujebaną, bo jeść nie potrafi. I nawet mu nie powiedzą, że pod kamerę mordę wytarł, tylko siedzi kurwa z obsranym pyskiem, nie? <laughs> To kurwa hit.
Uważam, że na tym stole jest chaos.
Akurat do dobrej knajpy trafiliśmy.
Było bardzo dobre jedzenie, nowe dla mnie. Nigdy jeszcze nie jadłam w takim czymś.
No dla mnie też to nowość, na pewno ten Ozori w ogóle żygam.
Gulu gulu. A coś najbardziej smakowało?
Mm, najbardziej mi smakowały chyba te ryby coś. Te
A mi sok granatowy.
Te woreczki.
saszetka. No i makaron dobry też był bardzo.
A mi smakowało bardzo mięso, jakie tutaj było, czyli wszystkie wołowiny, grzybki były mega smaczne, kukurydza. Tak naprawdę jak ktoś lubi koreańską kuchnię, to myślę, że to jest idealne miejsce dla niego, nie? Mega smaczne, polecamy.
No.
Jeszcze wszystkiego nawet nie próbowaliśmy, ale, ale w ogóle cały styl podania i to kozak.
No to się widzimy.
Także buziaczki, papatki, do następnego.
Jedno po tym filmie na pewno wiem odnośnie tej restauracji. Jest homo-friendly. Więc jak jesteście kurwa innej orientacji, to tam was nie będą oceniać. Polecamy. Nie mogę się doczekać, aż to Sylwek na live będzie oglądał. Wkręt roku Frutti spał z Wojtkiem. O M G, ulubione trio. Dobra, Nikola ma dwanaście lat jak chuj, zaraz ją zbadamy. <laughs> Wiedziałem. <laughs> No wiedziałem, nie? Jak to jest jej ulubione trio, to musiała mieć dwanaście lat. Nie będziesz mi frajerko w żywe oczy kłamała iks de. To jest zarąbiste. Mega fajny zapowiada się kanał. Będę oglądać. <laughs> Ale fajne trio i mój ulubiony film. <laughs> Mój z błędem. Nigdy takiego nie oglądałem z błędem. <laughs> Ja pierdolę, Wojtek, stoczyłeś się. W jakie ty kurwa środowisko uderzasz? O. Mocne. Jestem tak cholernie dumna z ciebie, to jak ty się rozwijasz. <laughs> Mega propsy dla Sofii. Miło zobaczyć, że nie jest robotem i bije od niej bardzo fajny vibe. Gola jak gola, ogląda się go od lat, a se taki pan śmieszek. Mam trzydzieści trzy lata i nie sądziłem, że trafię na to uniwersum. <laughs> Gratuluję kanału. Nie, Nikolas jest mocny, muszę zobaczyć, jakie on komentarze pisze. Da się to sprawdzić? Chyba się nie da.
<laughs> Dajcie suba, skarby! <laughs>
Więcej dajcie potu.
No Wojtek,
Dobra, Wojtek Gola to też jest kurwa mocny, mocny asik ananasik. Najpierw śmieją się z niego, że jest biseksem, udaje, że ma do tego dystans. Potem płacze kurwa gdzie się da i przynosi dwudziestostronicowy dokument świadczący o tym, że nie jest biseksualny. I jak zobaczył, że robią z niego jeszcze większą bekę, to nagle znowu sam mówi, że jest biseksem i jest śmiesznie. Hehe, kurwa, Jelly Frucik, rucham go w dupę. Ale śmiesznie. Ja czekam, aż znowu się kurwa biegun przewróci i znowu będzie płakane, nie? Albo jak Wojtek Gola zacznie meblościanki ludziom zdejmować.
kurde, dopiero się położyłam. Ale to się nie tak robi. Snoopy w szoku.
No, pfu, dobra, no, to jest koszmar, nie? <laughs>